No cześć, witam wszystkich dzisiaj. Ponownie to pole, tylko że w ciutkę innym miejscu, bardziej na środku. I tu miałem pierwszy sygnał. I wyskoczyło mi coś takiego, taki spatynowany odłamek jakby. Od czego to jest, to pojęcia jeszcze nie mam. Ale jest. Ale jest. Może znajdzie się coś ciekawszego przy dokładnym szukaniu, także... Także, no... Próbujemy i szukamy. Także do następnego. I tu kolejny sygnał. Tym razem odłamek cynkowy. Taki. Od jakiejś blachy pewnie. No dobra. Na razie tak nic nadzwyczajnego, ale... Ale chodzić warto. To do następnego. I kolejny sygnał. Dochodzimy do końca rajki prawie. I wyskoczył guzik. Taki sobie guziczek. No. Coś koło tego. Tutaj trochę niewyczyszczony. Ale może być. Ale może być. No dobra. Idziemy dalej. Jak coś będzie, to będziemy nagrywać. Myślę, że coś jeszcze będzie. Bo dopiero dochodzi siedemnasta, także... No więc, no. Dobra, na razie. No i mamy kolejny sygnał. I wyszła prawdopodobnie taka jakby plomba. Tylko że nic na niej nie ma. No ale niech będzie. Niech będzie. Dobra. Będziemy szli dalej, także idziemy teraz w tym kierunku. Zobaczymy, co wyskoczy dalej. Także do następnego. I kolejny sygnalik. Teraz wyszło coś takiego. I element jakiś spatynowany, jak widać. Coś koło tego. Ale niech będzie. Ale niech będzie. Wiecie, znowu na słuchawkach, jak widać. Podłączone mam. Dobra. Jakby coś jeszcze było, to się odezwę, także do następnego. Tu mamy kolejny sygnał. I wyskoczył teraz taki jakby element od ozdoby. Coś takiego jak to. O, pokażę może na kolanie bardziej. Będzie widać. Takie ma tutaj jakby wzorki. O, coś koło tego. A tam słychać w oddali jeżdżą kombajny. I chyba koszą rzepak. No raczej, raczej na pewno. Dobra. Jakby coś jeszcze było, to oczywiście się, odez- się odezwę. Jak nie, to spotykamy się przy podsumowaniu, ale myślę, że coś będzie jednak. Bo to za wcześnie jeszcze na podsumowanie, także... Także więc, no, jest dopiero dziewiętnasta, także... Wbrew pozorom jestem tutaj wcześniej. Także dobra. Dobra, na razie i do następnego.
Kolejny sygnalik tutaj.
W tymże miejscu. I taki guzik wyskoczył sobie. Taki guziczek. Co to może być? Od czego?
Tak wygląda sobie. No dobra. Jak coś jeszcze będzie, to oczywiście będziemy nagrywać. Także do następnego. I tu kolejny sygnał i w końcu monetka. Raczej to jest jeden fenik, bo pruski oczywiście. Stary. Tak wygląda z tej strony. Z tej strony jest trochę nieczy-, no, nawet bardzo nieczytelny. Niestety. A pokażę może tak na nodze będzie lepiej widać. Może widać. Coś takiego. I ta strona jest bardziej taka widoczna. Ale jest. W końcu. Ale jest, dobra. Jak coś jeszcze będzie, to będziemy nagrywać. Idziemy teraz w tym kierunku. Także zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że coś będzie. Na razie. No i tu mamy kolejny sygnał. I kolejny dzisiaj guzik. Taki. Taki sobie guziczek. O, coś takiego. Dobra. Lecimy teraz dalej tutaj. W tym kierunku. I zobaczymy, co jeszcze będzie. Jak coś będzie, będziemy nagrywać. Jak nie, to spotykamy się przy podsumowaniu. Także na razie. I wyskoczył kolejny sygnał. Czyli kawałek ołowiu. Tak. Coś koło tego. Coś koło tego. Dobra. Będziemy chyba wracać kolejną rajkę. I jak coś jeszcze będzie, to się odezwę. Jak nie, to do podsumowania. Ale myślę, że coś jeszcze będzie. Także na razie. Kolejny sygnał tutaj. Czyli takie oto kółko. Coś koło tego. Dobra. Jak coś jeszcze będzie, to będziemy nagrywać. Idziemy teraz już w tym kierunku. No myślę, że coś będzie. No dobra, także do następnego. Ewentualnie jakby nic nie było, to do podsumowania. No nam się trochę już tutaj tak szarówka robi, także powoli będziemy kończyć dzisiaj. Ale jak coś jeszcze będzie, to mówię, to będziemy nagrywać, jak nie, to do podsumowania, także na razie. Tu mamy kolejny sygnał i kolejny dzisiaj kawałek ołowiu. Tak wygląda on. Także no, będziemy powoli kończyć już. Tylko tak na chwilę wpadłem tutaj też, żeby coś tam jeszcze może wykopać. No cóż, tu mamy wioskę, jak widać.
Tam dalej kamieniołomy, las. No i tak, o, tam też jeszcze jest wioska, ale pole jest tak zwanej agencji rolnej, także można śmiało chodzić, także więc dobra. To byłoby na tyle, jeżeli coś jeszcze będzie, to się odezwę, jak nie, to do podsumowania, na razie. A podsumowując dzisiejszy dzień, no wyszło tego trochę. Na początku ta spatynowana blaszka, czyli niezbyt ciekawie. Tu też taki kawałek blachy cynkowej ps, spadła. No. Coś takiego. A potem to już tak. Ten guziczek taki. No, coś koło tego. Potem to bodajże chyba był kawałek ołowiu ten. Potem mm, była chyba ta jedna monetka. Czyli jak widać jeden fening. Od tyłu to widać. No. I tutaj nie jest prawie że czytelna niestety, ale trudno. Potem było no coś takiego też by było między innymi. To było chyba nawet przed monetką. Taki element bodajże od jakiejś ozdoby albo coś. Tu później tak wpadło jeszcze coś takiego też. Dwa guziki. Takie bez sygnatur. Ale pełne jak widać. O, coś takiego. Tu też. Taki guziczek. No i tam jeszcze taka niby, nie wiem, czy to mogła być plomba, czy to, co to mogło być. Ale możliwe, że załóżmy, że mogła być to jakaś plomba ewentualnie. Możliwe, możliwe całkiem, bo ma tu przekucia, także możliwe, że była to plomba. Yy, później jeszcze wpadło mi też takie kółeczko. Mhm. Coś koło tego. No i na koniec kawałek ołowiu. Ten. Czyli no nawet można powiedzieć, że parę, parę fantów wpadło. A to jest chyba najważniejsze. Dobra. To byłoby na tyle. Pozdrawiam, dasz dół. Trzymajcie się. Do następnego razu i cześć.